To może z gitarą, może z gitarą.
Powiedz, no.
Nie, no tu, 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 siadaj, tu siadaj. O, na tym, na tym, o.
Tak, tak.
O, no.
Powiedz nam, Jarku, parę słów. Jak to było zbudować pierwszą na świecie słoneczną gitarę?
Słuchajcie, kochani, to jest fantastyczny projekt z jednego powodu, ponieważ wzmacniacz, który jest bardzo blisko przystawek, generuje tak fajne dźwięki, że jest to niemożliwe do osiągnięcia w przypadku klasycznej gitary elektrycznej i wzmacniacza, który stoi dosyć daleko. Na przykład. Druga sytuacja, no co, no różnego typu rozwiązania od tych baterii, gdzie po prostu można sobie naładować akumulatorek i biegać po plaży i grać na tej gitarze. No w ogóle jest bardzo inspirująca i, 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 i inspiruje do, do różnych ciekawych, ciekawych rozwiązań muzycznych, które na przykład nie mają normalne gitary elektryczne.
Powiedz, czy jest szansa na masową produkcję kiedyś w przyszłości? Jak ty to widzisz?
To wszystko zależy od tego, jakie będzie zainteresowanie, od muzyków, którzy będą chcieli. Kiedyś Lawrence Hammond też tylko chciał organy Hammonda do kościoła, a okazało się, że nagle cały świat jazzowy, bluesowy, rockowy gra na tym instrumencie przez kilka już dekad.
Krzysiu Ścierański powiedział, super gitarka do ćwiczenia.
Na przykład, tak, można, można po prostu grać wszędzie, w garderobie, w pociągu, w samochodzie, wszędzie.
Gdzie? A.
No.
Yes.
Pozdrawiam wszystkich.